Nie jest scenariusz, to jest y, umowa użyczenia samochodu, bo nie, nie mam scenariusza. Ale ten, y, śmieszna sprawa wyszła dzisiaj. No, wiesz co, ja tu dzisiaj jestem? I dziwnie tak po tej stronie, w ogóle mówię sam do siebie, bo y, niestety nikogo nie ma za kamerą. No nikt się ze mnie nie śmieje i nikt się też, y, ja się też z nikogo nie śmieję, więc jest tak trochę, wiecie, tak specyficzna atmosfera, powiedzmy. W każdym razie musimy tutaj zrobić R I P tego człowieka. O, w ogóle brzydki kadr mam. O, to teraz jest ładny. No, y, musimy zrobić R I P temu typowi, bo już przestaję z nim pracować niestety. Pokłóciliśmy się o pieniądze, on chciał udziały na wysokości około pięćdziesiąt trzy procent, ja powiedziałem, że poniżej pięćdziesiąt dwa nie zejdę. No i w ten sposób właśnie nasze drogi się rozeszły, więc mm, teraz tylko ja sam będę prowadził ten kanał. Jeżeli mi go nie zdejmą, bo wytoczy pozew przeciwko mnie. Niestety nie mówię tak szybko jak on, więc performance nie będzie taki sam i też y, nie mam takiej charyzmy jak Bartek. Więc po prostu będziemy sobie siedzieć i patrzeć w kamerę i przypominać sobie, że on już nie ma. W ogóle. No. No a poza tym to ma kwarantannę, <laughs> więc go dwa tygodnie nie będzie. E, więc ja tutaj jestem tylko po to, żeby wam powiedzieć, że, e, że go nie ma. Dlatego nie ma odcinka. E, I normalnie, wiecie, jak są youtuberzy, jak na przykład, nie wiem, e, co, Niekryty Krytyk albo Minecraft Bremu, no to oni, wydaje mi się, że Minecraft Bremu e, wrzuca wpis na Face'a albo na Instagrama i, i że nie będzie odcinka, a, a nam nikt nie ogląda Instagrama i Face'a, bo nic na nie wrzucamy. I dlatego stwierdziliśmy, że nagramy film. Znaczy nagram, bo jego tu nie ma. I w ogóle on nie dostanie go do autoryzacji, więc możliwe, że ten film się zdejmie po y, dziesięciu minutach, jak go już obejrzy. No i wiecie, jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby po prostu życzyć sobie wesołych świąt, nie? W sensie plan jest taki, że normalnie ludzie sobie składają życzenia innym, tak jakby udając, że ich to obchodzi tak naprawdę, co się innym dzieje. Więc my stwierdziliśmy, że po prostu jesteśmy szczerym kanałem i zrobimy film, w którym będziemy mówić o tym, czego sobie życzymy. Więc y, życzymy sobie, żeby oglądało nas dużo ludzi i żebyśmy mieli dużo subskrypcji. I jeszcze byśmy sobie życzyli dużo łapek w górę i... E, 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 no i to chyba by było na tyle, więc tak, y, wy też nam życzcie wszystkiego najlepszego. To był super rok. Super był. W ogóle nie, nie wiem, jak skończyć ten film, więc po prostu go zamknę. Cześć!